Dzień dobry, Szanowni Państwo. Od piątku, od 13 marca obowiązuje rozporządzenie Ministra Zdrowia w sprawie ogłoszenia na obszarze Rzeczpospolitej Polskiej stanu zagrożenia epidemicznego. Każdego dnia Sztab Zarządzania Kryzysowego, Miejski Sztab Zarządzania i Powiatowy spotyka się. Dzisiaj również o godzinie 8 rano odbyło się spotkanie tego sztabu i chcielibyśmy Państwa poinformować o tym, jakie zmiany w funkcjonowaniu Urzędu Miasta, Urzędu Starostwa Powiatowego, ale i podległych nam jednostek wprowadzamy. Oczywiście wszystkie te zmiany mają na celu jedno, mają wzmocnić bezpieczeństwo mieszkańców Kołobrzegu. Proszę Państwa, od dnia dzisiejszego informujemy Państwa, że ograniczamy bezpośredni dostęp mieszkańców do Urzędu Miasta. Na czym to będzie polegało? Otóż, proszę Państwa, załatwiane będą oczywiście wszystkie te sprawy, które są sprawami niecierpiącymi zwłoki, które nie mogą być załatwione w późniejszym terminie. Na stronie Urzędu Miasta oraz na drzwiach wejściowych do Urzędu Miasta i Urzędu Stanu Cywilnego są wywieszone numery telefonu, pod którymi można się bezpośrednio kontaktować z poszczególnymi wydziałami. Mieszkańcy, którzy muszą swoje sprawy załatwić bezpośrednio, mogą oczywiście wejść do Urzędu Miasta i te sprawy załatwić, ale następuje to po uprzednim umówieniu się i są to tylko, tak jak powiedziałam, pilne przypadki. Centrum Spraw Społecznych przy ulicy Okopowej zawiesza swoją działalność. Wszystkie organizacje pozarządowe, wszystkie podmioty, które przy ulicy Okopowej prowadziły dotychczas swoją działalność, z dniem dzisiejszej tej działalności nie prowadzą. Bardzo ważny komunikat w sprawie funkcjonowania spółek miejskich. We wszystkich spółkach miejskich zawieszają działania biura obsługi klienta. Jeżeli chodzi o komunikację miejską, przypominam, że autobusy funkcjonują czy też kursują według weekendowego rozkładu jazdy. Nie można nabyć biletów u kierowcy. I jeszcze jedna bardzo ważny komunikat. Do autobusu może wsiąść nie więcej niż 50 osób. Jednak uspokoić chciałabym wszystkich Państwa z dzisiejszych porannych informacji płynących od kierowców, którzy jeździli autobusami po terenie naszego miasta, wynika, że nie było takiego przypadku, aby te autobusy były przepełnione. Ale celem zniechęcenia do podróżowania komunikacją miejską i zachęcenia do podróżowania autami znosimy strefy płatnego parkowania na czas nieoznaczony, czyli do momentu, kiedy już ta sytuacja unormuje się, kiedy ten stan zagrożenia nie będzie już obowiązywał. Kierowcy, którzy chcą przyjechać do miejsca pracy własnym autem i chcą zaparkować, informujemy, że zawieszamy działalność stref płatnego parkowania od dzisiaj.
Również miejskie wodociągi i kanalizacja zawieszają wszelkie działania związane z bezpośrednim kontaktem z klientami. Podobna sytuacja ma miejsce, jeżeli chodzi o TBS. Odwołane zostały do odwołania wszelkie spotkania sprawozdawcze ze wspólnotami. Zieleń miejska funkcjonuje normalnie, czyli odbiór odpadów jest prowadzony zgodnie z harmonogramem. Na dzień dzisiejszy nie przewidujemy żadnych zmian w funkcjonowaniu w tym obszarze zieleni miejskiej, natomiast od jutra zawieszamy działalność targowiska miejskiego przy ulicy Trzebiatowskiej do odwołania, czyli targowisko miejskie nie będzie funkcjonowano. Tu również Biuro Obsługi Klienta zawiesza swoją działalność, natomiast wyjątek stanowi administracja na cmentarzu komunalnym. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie placówek oświatowych, od dzisiaj nie prowadzona jest w nich działalność edukacyjna i opiekuńcza. Mam tu na myśli wszystkie kołobrzeskie szkoły, przedszkola, ale również żłobek miejski. W przypadku szkół nauczyciele pracują zdalnie, dyrektorzy jako pracodawcy będą rozliczali z czasu pracy nauczycieli, a zatem uczniowie, którzy od dzisiaj nie uczęszczą w zajęciach dydaktyczno-wychowawczych, są zobligowani do tego, aby komunikowali się z nauczycielami. To nie jest czas odpoczynku, tylko jest to czas kwarantanny. Te działania podjęte zostały w trosce o bezpieczeństwo wszystkich uczniów kołobrzeskich szkół. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Regionalne Centrum Kultury zawiesiły już do odwołania swoją działalność. I Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, tu sytuacja jest nieco inna. Tu mamy pod opieką 130 podopiecznych, czyli osób, które wymagają wsparcia pracowników socjalnych i tych 130 podopiecznych ma zagwarantowaną tę opiekę w sposób ciągły. Proszę Państwa, ten ograniczony dostęp do funkcjonujących jednostek oczywiście wynika ze względów bezpieczeństwa, ale kontakt telefoniczny jest stały, nie jest utrudniony, więc jeżeli są sprawy pilne do załatwienia, możecie Państwo z nami się kontaktować. Działa również stały dyżur, czyli dyżurują tam urzędnicy. Jest to dyżur polegający na tym, że mieszkańcy Kołobrzegu mogą tam zadzwonić, oczywiście kontakt telefoniczny, mogą tam zadzwonić i uzyskać informacje dotyczące spraw związanych z organizacją przestrzeni publicznej, czyli organizacją pracy naszych jednostek, ale również informacje dotyczące całego przebiegu związanego z przeprowadzoną kwarantanną, jeżeli by taka sytuacja nastąpiła.
Jeszcze jeden komunikat dla wszystkich mieszkańców. Sprawdziliśmy wszystkie sklepy, markety, dzwoniliśmy, rozmawialiśmy z dużymi sieciami handlowymi, które działają na terenie naszego miasta i otrzymaliśmy jednoznaczną informację, że nie ma zagrożenia, jeżeli chodzi o stałą dostawę artykułów spożywczych. Dlatego chciałabym zaapelować o rozsądek w dokonywaniu zakupów, o nie kupowanie produktów żywnościowych w nadmiernej ilości. Mamy taką informację, zresztą niektóre sieci już wydają takie komunikaty informujące mieszkańców, że nie ma zagrożenia w ciągłości dostaw. Również chciałabym podziękować kołobrzeskim przedsiębiorcom. To był pierwszy weekend, kiedy funkcjonowaliście Państwo w nieco innym, że tak powiem, wymiarze. Były drobne incydenty, Straż Miejska i Policja przez cały weekend dokonywała kontroli punktów, gdzie można było nabyć żywność, gdzie punktów, które sprzedawały żywność, czyli restauracji. Dziękuję tym wszystkim, którzy zastosowali się do przepisów ministra i do tych przepisów wynikających z rozporządzenia ministra zdrowia i apeluję do Państwa raz jeszcze, aby rzeczywiście z wielką rozwagą, jest to sytuacja bez precedensu, bardzo trudna, od nas wszystkich zależy, jak długo ta sytuacja będzie miała miejsce i od naszej ostrożności i od naszego dostosowania się do tych wszystkich zaleceń opisanych przez ministra zdrowia, do tego wszystkiego, do zaleceń, które nam przekazuje Sanepid, jak długo ta sytuacja jeszcze potrwa. Dziękuję przede wszystkim wszystkim mieszkańcom Kołobrzegu. Rzeczywiście to był trudny weekend rozpoczynający ten okres, ten stan zagrożenia epidemicznego. Nie mamy określonej granicy, do kiedy to będzie trwało. Chciałabym Państwu podziękować za wielkie zrozumienie, ale również poprosić, abyście Państwo nadal stosowali się do wszystkich tych przepisów. Proszę zostać w domu. Pan starosta.
Dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o działalność Starostwa Powiatowego, ona właściwie ma ten sam charakter, jest to sama z tym, co się dzieje w Urzędzie Miasta. Tutaj mamy, tak jak pani prezydent wspomniała, każdego właściwie dnia, bez względu na to, czy to jest sobota, niedziela, sztaby kryzysowe, również i w sobotę taki sztab był dzisiaj, tak jak pani prezydent wspomniała, rano również się sztab odbył. Dostępność do urzędu jest bardzo ograniczona. Prosimy Państwa tylko i wyłącznie o kontakt telefoniczny, mailowy, przy ePUAP-u, najważniejsze Wydziału Starostwa Powiatowego, mam tu na myśli Wydział Komunikacji. Jeżeli ktoś z jakichś przyczyn musi się udać, można przyjść, wcześniej trzeba telefonicznie takie zgłoszenie dokonać. Pomożemy dokonać formalności. Rozumiem, że są takie sytuacje jak leasingi, kredyty bankowe, gdzie trzeba powiedzmy pewne dokumenty ze starostwa wydać.
Proszę Państwa, też informuję Państwa o tym, że zawieszamy, <clears throat> być może Państwo nie wiedzą, ale wszedł przepis dotyczący konieczności dokonywania rejestracji samochodu, faktu jego nabycia lub zbycia w ciągu 30 dni od momentu jego nabycia lub zbycia. W tym momencie ten przepis zostaje zawieszony. Nie będziemy Państwa zmuszali, żeby w tym okresie tych 30 dni do nas dotrzeć i tej czynności dokonać. Wydział Budownictwa też, który może Państwa interesuje, w Wydziale Budownictwa w chwili obecnej jest 160 spraw na biegu. Wykorzystamy ten czas na to, żeby te elementy nadgonić. Wszystkie uzgodnienia poprzez projektantów, inwestorów mogą być dokonane drogą mailową, drogą telefoniczną. Jeżeli ktoś chce złożyć wniosek, może przyjść taki wniosek, jest specjalna skrzynka złoży, będzie on w kolejności normalnej rozpatrywany. Uzgodnienia dotyczące uzgodnień technicznych, czyli tak zwany Zakład Uzgodnień Technicznych, one będą dokonywane tylko i wyłącznie w drodze elektronicznej, bo dzisiaj taka możliwość już istnieje i tak samo wszystkie kwestie związane z pracami geodezyjnymi. Zawieszamy również działalność Powiatowego Centrum do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności. Tutaj w naszej sytuacji lekarze są nam bardziej potrzebni w szpitalach niż w tym momencie przy orzekaniu. Jak tylko sytuacja się ustabilizuje, to Powiatowe Centrum do Spraw Orzekania o Niepełnosprawności będzie przywrócona jego normalna praca i te orzeczenia będą wydawane. Natomiast te, które mogą być wydawane zaocznie, proste, będziemy tutaj starali się, aby dotarły te informacje do lekarzy. Być może niektóre orzeczenia będzie można wydać bez konieczności udania się do powiatowego zespołu. Urząd Pracy, który z pewnością Państwa interesuje, pracownicy pracują normalnie, wszystkie decyzje są wydawane na bieżąco. Też kontakt w sytuacjach pilnych poprzez telefon, maila. Jest możliwość dostarczenia dokumentów. Będziemy starali się na te wszystkie dokumenty Państwu odpowiedzieć. Wydaje mi się, proszę Państwa, że ta sytuacja na tym tygodniu będzie szczególnie trudna, może jeszcze w następnym, ale te zapowiedzi, które do nas docierają, być może za chwilę się to ustabilizuje i powoli będziemy przywracali tutaj sytuację w tym zakresie taką, gdzie będziemy do Państwa dyspozycji. Natomiast funkcjonujemy w systemie 24-godzinnym, zawsze jesteśmy do Państwa dyspozycji. Telefon, mail, kontakt i zawsze będziemy starali się Państwu pomóc. I też tutaj, tak co powiedziała Pani Prezydent, gorąco apelujemy o to, aby w tym momencie zachować ostrożność, wstrzemięźliwość. Jeżeli nie ma potrzeby, pozostajemy w tym najbliższym okresie w domach. Dziękuję bardzo. Pytania?
Jest pytanie z Radia Koszalin, czy przewidujemy zmiany w budżecie w związku z tą sytuacją?
Szanowni Państwo, wszelkie zmiany w budżecie dokonywane są przez radnych Rady Miasta. Ja oczywiście dzisiaj jeszcze spotkam się z Wydziałem Inwestycji i Rozwoju i wspólnie z panią prezydent do spraw gospodarczych będziemy analizowali te wszystkie inwestycje, które są zaplanowane na ten rok. Nie ukrywam, że jest to sytuacja dla nas nowa, trudna i nie wykluczamy dokonania zmian, jeżeli chodzi o stronę inwestycyjną.
Inwestycje w powiecie, które są w toku w sposób oczywisty, muszą być kontynuowane i zakończone. Mam tu szczególnie na myśli budowę drogi w miejscowości Grzybowo. Ona została zakontraktowana znacznie wcześniej. Z pozostałymi elementami będziemy się wstrzymywali, natomiast jakby musimy też zabezpieczyć płynność finansową samorządów i tego miejskiego, i tego powiatowego, dlatego to jest dużą ostrożnością trzeba podchodzić do wszelakich kwestii związanych z ulgami, zwolnieniami, bo tak jak tutaj Państwo wiedzą, no, też na naszej odpowiedzialności, jeżeli chodzi o kwestię powiatu, wraz z wszystkimi jednostkami jest to blisko 1000 osób, taka myślę podobna liczba wraz z jednostkami funkcjonuje w Urzędzie Miasta. Też troską Pani Prezydent i moją jest to, aby zabezpieczyć płynność finansową powiatu, starostwa, gminy i też funkcjonujących w nich pracowników.
Pytanie od EKG. Czy mamy informację, ile osób w powiecie poddanych jest kwarantannie?
W chwili obecnej, jak dobrze pamiętam, jest to około znaczy mówią 10, miałem na myśli około 10, dokładnie tutaj Pani Prezydent mnie poprawia, jest to 10 osób, jest to kwarantanna domowa.
Czy wszystkie szkoły podstawowe rozpoczęły już zdalne nauczanie?
Tak, oczywiście. W piątek odbyło się jeszcze raz spotkanie z dyrektorami placówek oświatowych podległych, dla których organem prowadzących jest Gmina Miasto Kołobrzeg. Wszyscy nauczyciele zostali zobligowani do pracy zdalnej, wszyscy dyrektorzy zostali zobowiązani do rozliczania czasu pracy. Raz jeszcze chciałam powiedzieć, ten czas zawieszenia zajęć dydaktyczno-wychowawczych to nie jest czas wakacji i wypoczynku, jest to czas pracy, a taka forma nauczania wynika tylko i wyłącznie ze względu na konieczność zachowania zasad bezpieczeństwa.
Tutaj myślę tak samo ta sytuacja jest adekwatna w powiecie. Dyrektorzy szkół zostali zobowiązani, żeby do godziny 9 składać informacje z tych zadań, które zostały wykonane w drodze elektronicznej za dzień poprzedni, czyli pierwszy raport z poniedziałku otrzymamy we wtorek do godziny 9.
Kolejne pytanie od EKG. Czy miasto zamierza wprowadzić jakikolwiek pakiet osłonowy dla przedsiębiorców, tak jak na przykład dla motobrowców?
Proszę Państwa, oczywiście będziemy rozważali pakiety osłonowe. No jednym z form wspierania, czy też wsparcia tych osób, które chcą w sposób bezpieczny poruszać się po mieście, jest między innymi zniesienie stref płatnego parkowania. Natomiast na wszelkiego rodzaju ulgi i zwolnienia no przyjdzie na pewno czas i również tu zastanawiamy się nad tym, ale na chwilę obecną my dzisiaj musimy zapanować nad tą trudną sytuacją. My dzisiaj musimy zagwarantować mieszkańcom Kołobrzegu bezpieczeństwo i na tym się głównie koncentrujemy. Natomiast no, tak jak w całej Polsce przedsiębiorcy oczywiście będą poszukiwali różnych form wsparcia i czy to ze strony rządowej, czy ze strony samorządowej. Najprawdopodobniej dojdzie do takiego momentu, że będziemy musieli się pochylić nad wnioskami, które będą do nas wpływały i trzeba będzie rozważyć wsparcie przedsiębiorców kołobrzeskich. Dziękujemy, Szanowni Państwo. Jeszcze raz chciałabym zaapelować o przestrzeganie wszelkich zasad wynikających z konieczności właśnie przestrzegania zasad bezpieczeństwa. Jeżeli Państwo nie musicie wychodzić z domów, to proszę w domu pozostać.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.